Ogóle, że waży bułkę, bo Mualan wziął tylko małego.
No ale może widz przyjdzie z wagą i porówna swojego.
Może tak. W składzie w karcie jest sałata lodowa, czerwona kapusta, mięso do wyboru, sos do wyboru, pomidor, ogórek konserwowy, czerwona cebula, ogórek zielony, warzywa smażone, no bo to Gemüse, cukinia, papryki słodkie, marchew, ser bałkański, szczypta koperku, kilka kropel cytryny. Dużo przede wszystkim tej marchwi tutaj jest. O! Bardzo słodka. Czuć, że to nie jest mrożona marchewka. To nie jest ten taki wypłukany smak z mieszanki. Bardzo dobra marchewka. Tylko strasznie jej tu dużo. Dziwne, że nie ma bakłażana. No co prawda jest cukinia, która tutaj może jako tako nam go zastąpić, ale przede wszystkim nie ma ziemniaczka. A Gemüse ziemniaczkiem stoi pana.
Tak jest.
Punkt dla Carata za to, że ta cukinia i marchewka to są świeże warzywa i naprawdę są, no, normalne warzywa. Pełne smaku, powiedzmy. Nie są przetłuszczone jak w tym Berlin, w tym w Opolu. Przetłuszczony taki ziemnior po prostu. Ani tak samo w Ramilu w Szczecinie. Spoko są te warzywa, okej. Tylko gdzie jest mięso pana? A w ogóle co do samej bułki, no bo w tego typu kebabach jest to bardzo istotne. No tutaj, moi drodzy, mamy po prostu kebab na grubym cieście. Trójkącik zwykły, to nie jest żadna bułka berlińska. To jest po prostu bułka typu kebab na grubym. Ale to jest ich pieczywo? Rzemieślnicze pieczywo, więc nie ich pieczywo, tylko rzemieślnicze. Sprawdźmy tego kurczaka. Dosyć tłusty, nie jest suchy, to na plus, ale to nie jest ten kurczak berliński, to jest zwykły kurczak, jakiego można spotkać tak naprawdę w prawie każdym kebabie, uważam. Jest okej, jest po prostu smaczny, ale nie ma w nim totalnie nic nadzwyczajnego, chociaż plus za niego, bo jest dosyć mocno doprawiony, jest słony mocno. No, nie, kurczak spoko, spoko jest ten kurczak, już nie będę wymyślał. Wzięliśmy tutaj sobie sos czosnkowy, za który się nie dopłaca, bo jeden sos jest już w cenie. No ale kebaby berlińskie sosami słyną, dużą ich ilością różnych. I wzięliśmy sobie tutaj malinowy chili, do tego wzięliśmy i jeszcze orzechowy. Jest tu ten malinowy chili. Bardzo dobry sos. Czuć normalnie, jakbyś jadł malinę. Są te jej takie, wiesz, szczelające te, te, te cząstki, pesteczki.
Mhm, pesteczki.
Delikatnie pikantny. No nie mogę się przyczepić do tego sosu. Ciekaw jestem, jak to smakuje w takim, wiesz, kombosie już. Mm, coś słodkiego właśnie chyba ta malinka, ale mm, normalnie orzechy czuć. Taki sosik, masło orzechowe trochę.
Czyli to, czego brakowało u Ramila, tak?
Mhm. Kurde, no nie mogę powiedzieć, że mi to nie smakuje, bo jest to dobre. Wkurza mnie ta cena tutaj, takie dopłacanie za wszystko, co jeszcze zaraz wam udowodnię w przypadku Mualana. No ale mało mięsa tutaj jest. Jest dużo tych warzyw, jest dużo sosu. Sosy są, uważam, dobre. Bo rzeczywiście zamawiasz malinowy czy zamawiasz orzechowy i czujesz to, że jesz ten sos, a nie tak jak u Ramila, że tam niby też jakiś malinowy był, coś tam, pistacja.
Pistacja.
Jaka pistacja, pan? Żadnego sosu tam praktycznie nie było.